Hej, to znowu ja!
I tym razem ja, dosyć tych rządów kobiet u mnie na kanale.
To było niemiłe.
To <laughs> nie było niemiłe, ja po prostu też chcę z tobą, z tobą coś porecenzować. Trzeba przywrócić tutaj, że tak powiem, właściwy ład tego, co się dzieje na kanale Geek Factor T V. E, więc tak, dzisiaj mamy dla Was z Zosią recenzję gry...
Zwierzaki na pokład.
Tak jest, grę dostaliśmy do zrecenzowania od wydawnictwa G trzy, za co bardzo dziękujemy. E, zasady tej gry są, jak to przeważnie przy tego typu grach bywa, na tyle proste, że nie będziemy tego wszystkiego dzielić na dwa filmy. E, dostajecie teraz od razu zasady. Przejdźmy teraz, ja wytłumaczę Wam z kolei, jak się w tę grę gra, a potem wrócimy i powiemy, co sądzimy o tej grze. Słuchajcie, na początku gry każdy z graczy dostaje swoją arkę. Zwróćcie uwagę, że jak już wybierzecie, weźmiecie, jak ją złożycie według instrukcji, która jest w instrukcji na, e, dokładnie rozrysowana, to umieszczacie ją w ten sposób przed sobą, tak żeby ta strona była do innych graczy. Tutaj będziecie umieszczać swoje płytki zwierząt, po prostu idea jest taka, żebyście tylko wy je widzieli, a wasi współgracze nie. Dodatkowo każdy z graczy dobiera taką flagę przerwy i na razie umieszcza ją w pobliżu, a najstarszy gracz bierze flagę gracza rozpoczynającego i umieszcza ją przed sobą. W ten sposób mniej więcej wygląda przygotowanie dla, jeśli chodzi o elementy graczy. Teraz zwróćcie uwagę na płytki zwierząt. Płytki mamy podzielone w zależności od gatunku zwierząt. Tutaj na przykład mamy wielbłądy. W każdym gatunku mamy po pięć płytek ponumerowanych w prawym górnym rogu od jeden do pięciu. No i idea jest taka, że to są punkty na koniec gry. Być może o punktach powiem Wam za chwilę. Teraz w grze czteroosobowej używacie wszystkich zwierząt. W grze dwuosobowej na przykład us-, usuwacie z tych wszystkich grupek, tak możecie sobie na początku je podzielić na takie same grupy w zależności od gatunku. Następnie usuwacie cztery dowolne gatunki, czyli na przykład nie, w tej rozgrywce nie wezmą udziału wielbłądy, hipopotamy, małpy i zebry. To wraca do pudełka. Wszystkie pozostałe natomiast bardzo dokładnie tasujecie i ponieważ to są tekturowe płytki, a nie, e, karty, no to równie dobrze możecie to zrobić po prostu o w ten sposób. Tak potasowane, pomieszane płytki, no, rozmieszczamy w takich trzech dowolnie, że tak powiem, skonstruowanych stosach. Następnie każdy z graczy dobiera sobie trzy płytki. Może być tak, że po jednej z każdego stosu może sobie to zrobić dowolnie. Patrzy teraz na te zwierzęta, które wybrał, no i z nich wybiera sobie jedno.
Pozostałe dwa umieszcza na środku obszary. To, to jedno zwierzę, które wybrał, nie pokazuje go innym graczom, natomiast umieszcza jako pierwsze zwierzę na swojej arce, tak żeby inni gracze tego nie widzieli. Na początku rozgrywki każdy z graczy dostaje również jedną skrzynkę z jedzeniem, trzymając ją w swoich zasobach. Z pozostałych skrzynek czynimy jeden zasób ogólny dla wszystkich, z których wszyscy gracze będą mogli dociągać. Na początku rozgrywki dwuosobowej będzie to w takim razie wyglądało tak. Mamy te stosy, no i mamy po dwa zwierzęta od każdego gracza, których nie wybrał na swoją arkę. No i teraz tak, każd- rozpoczynamy rozgrywkę i teraz każda runda zaczyna się od tego, że to, co tutaj widzimy, jest uzupełniane. W rozgrywce dwuosobowej musimy dodać jeszcze cztery odkryte zwierzęta oraz jedno zakryte. Możecie sobie też to ułożyć w ten sposób, na przykład, czyli pogrupować tak, żeby zwierzęta tego samego gatunku były obok siebie, tak? Czyli tak jak tutaj pogrupowałem tygrysy, żyrafy, słonie, no i te dwa, ten jeden pojedynczy plus to nie wiadomo co to jest. Zanim tak powiem wam, co będziecie robić w swojej turze, chcę, żebyście zrozumieli, co to jest grupa. Grupa to są wszystkie kafelki zwierząt, tak naprawdę stojące osobno z dala od innych. Czyli na przykład teraz mamy na początku jedną dużą grupę złożoną z dziewięciu zwierząt. Jeżeli by doszło do rozłamu, mielibyśmy teraz o dwie grupy, tutaj mamy sześć zwierząt, tutaj mamy trzy zwierzęta. Zrobi, stałoby się coś takiego, mielibyśmy trzy grupy. W jednej mielibyśmy sześć zwierząt, w drugiej mielibyśmy dwa zwierzęta, w jednej mielibyśmy jedno zwierzę. Słuchajcie, rozpoczynając teraz od pierwszego gracza, każdy gracz wykonuje turę. W swojej turze gracz może zrobić jedną z dwóch rzeczy. Albo rozdzielić grupy zwierząt na dwie mniejsze i wziąć pojedynczą skrzynkę z jedzeniem, albo zabrać grupę zwierząt na swoje, na swoją arkę. Więc tak, jak wygląda pierwsza akcja rozdzielenia grupy? Bierzecie grupę i ją rozdzielacie na dwie mniejsze, tak? Czyli taka, ale tutaj musicie wybrać taką grupę, która składa się przynajmniej z dwóch zwierząt i ją rozdzielacie. No na początku wygląda to prosto, ponieważ po prostu robicie coś takiego. Jeden gracz, załóżmy, robi coś takiego, rozdziela to na dwie grupy i pobiera do swoich zasobów skrzynkę z jedzeniem. Kolejny gracz, no powiedzmy, że robi to samo, bierze tą grupę, rozdziela ją na dwie takie grupy, czyli tutaj mamy już teraz dwie, dwa zwierzęta, tu cztery, również pobiera skrzynkę z jedzeniem do swoich zasobów. Co jest ważne, w żadnym momencie rundy nie możecie mieć więcej niż pięć skrzynek z jedzeniem. Jeżeli macie pięć skrzynek z jedzeniem i mielibyście dobrać szóstą, to zamiast tego bierzecie jedną z tych pięciu i oddajecie do zasobów ogólnych. Czyli zamiast dobrać szóstej, tak naprawdę redukujecie swoje do czterech. Drugą rzeczą, którą gracz może zrobić, to zabrać jedną całą grupę zwierząt ze stołu i za każde zwierzę w tej grupie, którą zabrał, zapłacić jedną skrzynkę z jedzeniem, zwrócić je do zasobów. I następnie układa wszystkie zwierzęta na swojej arce.
Jak to zrobi, to bierze tą flagę przerwy, umieszcza ją w specjalnie dedykowanym na to miejscu na arce i ogłasza, że on już rundę zakończył. No i czeka, aż pozostali gracze zrobią to samo. Teraz idea jest taka, jeżeli gracz nie może wykonać akcji roz- rozdzielania grup, to musi wykonać akcję zabrania grupy. Jeżeli nie może również wykonać akcji zabrania grupy, no to wówczas musi spasować, ogłosić przerwę. Jak wszyscy gracze to zrobią, runda się kończy. Kolejna runda zaczyna się, przypominam, od uzupełnienia tego i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli na koniec rundy dowolny z graczy uzbiera dziesięć zwierząt na swojej arce, no to wówczas jego, wówczas gra się kończy. Teraz przechodzi do podliczenia punktów. I co robimy? Po pierwsze, patrzymy na wszystkie zebrane zwierzęta i usuwamy wszystkie te zwierzęta, których mamy dokładnie po dwa. Czyli w tym przypadku nasz gracz musiałby usunąć żyrafy, bo ma dwie. Słonia również musiałby, słonie również musiałby usunąć, bo ma dwa słonie. Te gekony niestety również, bo ma dwa gekony. No i w efekcie by mu został jeden lis i trzy tygrysy. Teraz pojedyncze zwierzęta są warte tyle punktów, ile mają nadrukowane. To jest proste. Natomiast każda grupa zwierząt większa od jeden i dwa siłą rzeczy, bo wszystkie dwójki usunęliśmy, czyli każda grupa zwierząt licząca od trzy w górę, to wówczas punkty za to dostajemy pięć punktów za każde zwierzę. Czyli ten gracz by dostał dwa punkty za lisa i piętnaście punktów za te trzy tygrysy, czyli łącznie siedemnaście punktów. Kto ma więcej punktów, ten wygrywa. Wracamy do recenzji. Dobrze, więc teraz wiecie, jak się w tę grę gra. E, może zacznijmy, Zosia, od tego e, w ogóle, tak, mamy od dwóch do czterech graczy, dwadzieścia trzydzieści minut to się zgadza, ta gra jest naprawdę krótka, myśmy w ciągu tam, no bo to, to by się tak zgadzało, myśmy w ciągu tam czterdziestu paru minut rozegrali dwie partie, e, w trzy osoby chociażby dzisiaj.
Mhm.
E, wiek osiem plus, ja myślę, że można by zejść spokojnie do siedmiu, bo myślę, że Zosia, ty byś sobie rok temu z taką grą na pewno poradziła. Też tak czujesz?
Mhm. No.
E, zacznijmy od tego, jak, jak ci się podoba, jak ta gra jest zrobiona, jak jest wykonana, bo mi się tutaj pod tym względem mi się bardzo podoba.
No, mi też można długo w to grać, a to się nie za bardzo zniszczy.
No nie, to się nie zniszczy.
Nawet jak będzie, nawet jak y, z miesiąc czy dwa nie będziemy w to grać, to, to, to będzie w dobrym stanie.
No tak, a nawet jak będziemy miesiąc, dwa w to grać cały czas, to też. Bo to jest taka...
Mhm.
Trochę bardziej się martwię o trwałość tych ark, które są fajne jako gadżet, ale takie są, no one się tak dosyć łatwo rozlatują, więc tu jest dużo bawienia się przy tym, poprawiania. No więc właśnie, no takie różne rzeczy się tam mogą wydarzyć podczas wyjmowania tego. One są fajne jako gadżet, fajnie wyglądają, fajnie się prezentują, ale no może być taki problem właśnie tutaj z kolei z trwałością przez to, że tu będziemy się dosyć często tym bawić.
<laughs> Tak. Natomiast jeśli chodzi o samą rozgrywkę, e, no nas chyba ta gra tak jakoś super specjalnie na kolana nie rzuciła. W sensie, no nie zachwyciła nas.
No nie.
Nie za bardzo?
Mm.
Ale nie jest to zła gra, twoim zdaniem.
No nie jest.
To powiedz może, co ci się w niej podobało. Inaczej, czy e, w ogóle pomysł ci się podobał? Że, bo idea w tej grze jest taka, że każdy z nas ma swoją arkę, tak jak Noe miał swoją arkę, na którą ściągał zwierzątka w parach, tak każdy z nas ma inną arkę, gdzie my nie chcemy par, my chcemy mieć zwierzęta same, albo chcemy mieć zwierzęta w trójkę, w czwórkę, jak da radę. I teraz, czy, ta, czy ten pomysł w ogóle ci się podoba? Czy to jest coś fajnego, żeby w tak, o czymś takim zrobić grę?
No, dosyć fajna.
Dosyć fajna?
Dosyć fajna.
No to super. I, i mówię, ta gra idzie w miarę szybko. Jest w miarę fajne jest wykonywanie tych akcji, tak żeby to podzielić, żeby te zwierzęta w odpowiedniej konfiguracji, jakby żeby w odpowiednich zestawach te zwierzęta umieścić na arce. To jest w miarę fajne, prawda?
No, tak.
I, fa- i ciesz, cieszyłaś się, jak udało ci się jakieś tam punkty uzyskać, jak udało ci się trójkę zrobić taką, jaką chciałaś.
Tak, tylko... Tylko trochę mnie wkurza to,
No.
bo ja bym chciała, żeby to było o tak, że za, jedn, że za jedno pudełko jedzenia kupi się jeden rząd, tak, zwierząt.
A, że... Znaczy, ja wiem, o, tak, ja wiem, o co ci chodzi, bo faktycznie, żeby dojść do sytuacji, jak mamy jedno pudełko, jak mamy...
Za dwa zwierzęta trzeba dwie, dwa, dwie skrzynki z jedzeniem oddać.
No, dokładnie. Tak, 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 to widzieliście w zasadach. No i właśnie teraz kwestia jest tego typu, że zanim dojdziemy do... Te, te dzielenie tych grup, to trochę trwa. Na zasadzie tak, że dopóki ten czas od momentu, jak się te grupy zaczną dzielić, do tego momentu, aż te grupy będą podzielone na takie, na które nas będzie stać, żeby je sobie kupić, no to trochę mija. I trudno jest nas, trudno jest nam przewidzieć taki moment, w którym uda nam się kupić to, co chcemy kupić i bardzo często nam ktoś nam coś podwędzi spod nosa i to chyba ciebie trochę wkurzało, tak?
Tak. Ja, ja też nie za bardzo słuchałam taty, bo, mu, bo mówił, że trzeba trzy mieć, a ja rozumiałam to, że jest, że są dwa zwierzątka, no to jest dobrze. A okaz- bo a miałam z cztery pary i trzy zwierzątka luzem, więc miałam sześć tylko punktów, a ta mama miała y, dwadzieścia dziewięć, tata miał czterdzieści ileś.
Same pary miałeś. No ale to jest, to jest, pomyliłaś się ten. Albo to już była trzecia rozgrywka, tak? No ale to już wiesz, to... To by akurat się tam pomyliłaś, tak? Więc tak, Zosia, ja, ja akurat może faktycznie nie za dobrze wytłumaczyłem te zasady, więc to też tam na początku trochę nas z, trochę Zosię sfrustrowało, zezłościło cię, tak? No ale potem już było lepiej. Jak już grałaś dobrze z zasadami, to już było lepiej, tak?
Mhm.
No więc mówię, no ta gra jakby, yy, ona jest, nie zwala, <laughs> nie zwala z nóg, ale jest sympatyczna, jest ładnie wykonana, jest szybka też, jest krótka, jest, jest to na pewno jakaś tam pozycja, e, no jak już mówimy w kategoriach takich e, e, typowych gier planszowych dla dzieci, prawda, gdzie mamy te wszystkie pozycje, gdzie po prostu rzucamy kostką i się przesuwamy po polach, no to to jest na pewno ciekawsze niż te wszystkie pozycje, tak?
Nie zwala z nóg.
E, ale jednak myślę, że zwłaszcza ostatnio, ostatnio było top dziesięć gier na święta, top dziesięć gier dla dzieci w wykonaniu Basi i Zosi, więc chyba ostatnio jest dosyć więcej ciekawszych gier chyba niż akurat zwierzę, zwierzaki na pokład.
Tak, ale najlepsza z moich gier, które ja mam, to jest King Domino.
King Domino Zosia tak ostatnio bardzo polubiła. Dobra, yy, więc słuchajcie, jest sympatyczna, jest fajna, no ale mogłaby po prostu być ciekawiej, tak? Bo to się tak, po prostu się tak te zwierzętka do zwierzątka dobiera, czasami mamy wpływ na to, jak nam się uda dobrać, czasami nam się ten wybór po prostu przemsknie nam przez palce i nie wychodzi nam to po naszej myśli, więc tak po prostu mówię.
Być lepiej.
Jest sympatycznie, ale bez rewelacji, dlatego ode mnie na przykład ta gra by... Ile od ciebie ta gra dostanie? Jaką ocenę?
Sześć.
Ode mnie też by dostała sześć. Więc Geek Factor T V daje zwierzakom na pokład sześć na dziesięć. Jest ok, ale moim zdaniem spokojnie ym, mogłoby być lepiej i mo- możecie znaleźć, myślę, ciekawsze pozycje.
Mogło być lepiej.
E, no ale myślę, że na pewno jakbyście mieli okazję gdzieś tam na jakimś konwencie, czy w wypożyczalni, czy gdzieś, to możecie śmiało spróbować. Dziękujemy mimo wszystko wydawnictwu G trzy za podesłanie nam gry do recenzji. Dziękujemy?
Dziękujemy.
Dziękujemy. E, wam, moi drodzy, dziękujemy za oglądanie i tradycyjnie chcę was zaprosić do, widziałem, że mama cię chyba uczyła ostatnio, do subskrybowania, komentowania, oglądania i do grania.
Komentowania i oglądania i do grania.
Także dziękujemy wam bardzo i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
Cześć.